Witam wszystkich na naszym kanale. Jak już widzicie po tytule filmiku, udało nam się napisać petycję. Nie było łatwo, powiem Wam. Myśleliśmy, że to będzie prostsze, ale no jednak to się okazało bardzo trudno. Ale daliśmy radę tutaj dzięki koledze Adamowi Mencelowi. On podjął się tego zadania. Praktycznie całe dnie spędzał, żeby to napisać, bo uwierzcie mi, nie jest to proste. To się tak wydaje, każdy mówi, że to proste, ale to nie jest proste, żeby to ująć, żeby to zabrzmiało, żeby to miało wydźwięk. Ale najważniejsze, że koniec końców się to udało. I co ja Wam chciałem powiedzieć? Kilka dni temu natknąłem się na tą petycję o zakazie wysyłek napisaną przez pewne osoby. Wiadomo, już wiecie, o kogo mi chodzi. Te osoby napisały tam w tym piśmie, petycji, kompletnie nie mając pojęcia, powiem Wam szczerze, tak jak tylko sobie zobaczyłem, zapisałem sobie to. Pierwszy taki punkt, jaki mi tam napisali, że gołębie idą 48 godzin i dłużej. Drugi punkt, że zwierzęta poddawane są znęcaniu i maltretowaniu. <laughs> Powiem Wam, że nie wiem, skąd oni to wzięli, kto ich inspirował, ale powiem Wam szczerze, że ja jak się na czymś nie znam, to po prostu się nie wypowiadam. Nie zabieram głosu, a tutaj widać, że ci ludzie, nie mając pojęcia w ogóle, na czym polega nasze hobby, <laughs> napisali, ja nie wiem, co to jest, wypociny, nie wiem w ogóle jak to nazwać, petycja, przepraszam, petycja, którą podpisało 726 osób. 726 osób. I te 726 osób skłoniło kogoś, żeby te wysyłki zablokować, zatrzymać na jakiś czas. Nie wiem, 726 osób podpisało się pod tym czymś. To w ogóle to nie jest w ogóle dla mnie żaden argument, żeby blokować wysyłki. Nie mają pojęcia, na czym polega hodowla, jak się wysyła gołębie. Nie tylko gołębie, bo tu chodzi ogólnie o zwierzęta wszystkie, żebyście mnie dobrze zrozumieli. I te 726 osób niby ma decydować, jak mamy hodować zwierzęta. Te 726 osób decyduje, co i kiedy i jak mamy hodować gołębie. To jest chore dla mnie i z kolegą Adamem chcemy się za to wziąć, bo po prostu bronić naszego hobby, bo to jest Nasz obowiązek wszystkich, jeżeli kochamy zwierzęta, kochamy ptaki i tak dalej, powinniśmy się odzywać, walczyć, odpowiadać na takie petycje, bo jeżeli będziemy siedzieć biernie, to nic z tego nie będzie, uwierzcie mi. Nic z tego. Ja się w ogóle dziwię się związkom, innym instytucjom, które mają większe możliwości niż tacy my, dwaj szaracy, że oni w ogóle na tą petycję nie odpowiedzieli. Wszyscy siedzą cicho. Wszyscy mądrzy na Facebooku piszą, albo poczta nierentowna, poczta to upada, poczta... Ja już nie mam siły na to odpowiadać. Nie chcę mi się na to odpowiadać. Ja z kolegą Adamem chcemy, uda się, nie uda, ale uwierzcie nam, sprawia nam to radość, bo walczymy w dobrej sprawie. W sprawie, żeby było dobrze, żeby było jak wcześniej. Ktoś tam napisał, a i tak nie wznowią tych wysyłek. A może i nie wznowią, zobaczymy. Ale jeżeli się znajdziemy tyle osób chętnych do podpisania tej petycji, może ktoś się zainteresuje. Zainteresuje się, żeby pomóc nam, żeby było dobrze. Na ten moment pod naszą petycją, ja patrzyłem po godzinie 16:30, było 450, już 450 podpisów. Zachęcam Was. Link do tej petycji będzie pod tym filmikiem w komentarzu. Pod tym filmikiem w komentarzu. Proszę Was, ten komu zależy na tym, aby wysyłki wróciły i po prostu żebyśmy byli my, jako hodowcy wszystkich zwierząt traktowani równo, żeby było dobrze, żeby dano nam prawo głosu, a nie, że kilka osób decyduje o tym, co my mamy robić. Decyduje o tym, że są wstrzymane wysyłki, decyduje o tym, że zaraz będą targi, że zaraz będzie co innego. Nie, ja się na to nie godzę. Może parę osób się godzi na to, ale ja się nie godzę. Ja jestem taki i myślę, mówię tu w imieniu też Adama Mencela, że my się nie poddamy. Mam to gdzieś, możecie mnie krytykować. Zawsze się znajdą osoby, które krytykują. Ale trzeba coś robić w tym kierunku, bo jeżeli nie będziemy to robić, nie będziemy nagłaśniać, to zjedzą nas. Zjedzą nas ludzie, którzy nie mają pojęcia o hodowli gołębi, zwierząt i ogólnie. Bo oni będą decydować, co mamy robić. Dlatego ja kategorycznie nie odpisuję na żadne komentarze. Nie mam na to czasu, to jest raz. A nie chcę mi się brnąć w politykę i te inne, poczta nierentowna. Dajcie spokój, ludzie, dajcie spokój, bo to nie ma w ogóle sensu. Nasze dyskusje, po prostu trzeba działać. Kto się na to zgadza, zapraszam pod tym filmikiem. W komentarzu będzie link odnośnie do petycji i tam można składać swoje podpisy. Dużo osób do mnie pisze, Pyta, jak to zrobić. Nie podpisujemy się pod postami na Facebooku. Te posty tylko służą do tego, kierują nas do tej petycji. Bo ktoś tam podpisał pod postem na Facebooku swoje imię, nazwisko i tam popieram czy coś. Ja wiem, że dużo ludzi popiera. Brawo dla Was, super, ale petycja do podpisania jest pod tym filmikiem, a na Facebooku, przepraszam, posty są tylko, żeby kierować Was do tej petycji. Jeżeli ktoś nie wie, do kolegi Adama jest kontakt, do mnie można śmiało dzwonić. Jak będę miał tylko czas, odpowiem. No i to było, mówię, cieszę się bardzo, bo powiem Wam, że coś się zaczęło dziać. Uda się, czy się nie uda, zobaczymy. Ale chciałem zobaczyć, ile osób jest naprawdę, ile osobom naprawdę zależy na tym, aby było dobrze. Jesteśmy dobrej myśli, nie poddajemy się i powiem Wam, że to dopiero jest taki promyczek, zaczątek tego, co chcemy zrobić, ale to, co my zrobiliśmy, jest skierowane do związków i innych instytucji, żeby za przeproszeniem ruszyły dupę, jeżeli im na czymś zależy, na hodowcach, żeby się zainteresowali w końcu tą sprawą, bo to tak nie może być. Wszystko jest owiane ciszą. Ciszą i kłóceniem się na Facebooku. Nie, ja z tego wycofuję się. Zwracam się do związków, prezesów związków. Jeżeli chcecie walczyć o swoich hodowców, członków tych związków, no to proszę kopiować tą petycję albo sami napiszcie petycję, zbierzcie podpisy i zróbcie tak, żeby było dobrze, bo wy możecie więcej niż my. My tylko jesteśmy małymi, nie wiem, szczególikami, nie wiem, trybikami w tym wszystkim. Co my możemy? My możemy tylko nagłośnić, chcemy to nagłośnić, żeby więcej ludzi to usłyszało, że nie znęcamy się nad zwierzętami, że nie wysyłamy ich po 2, 3 dni, że nie męczymy ich. To jest po prostu szok, nie? Jak ci ludzie zniszczyli, jak chcą zniszczyć to, co żeśmy dbali o tyle lat, tyle wyrzeczeń. Przecież hodowla to nie jest prosta sprawa, tak? Ja na to się nie godzę i mówię, walczymy. Ja i Adam walczymy, nie poddamy się. Jeszcze chciałem bardzo podziękować działaczowi społecznemu Tomaszowi Bartosiakowi, przepraszam, za pomoc. I zobaczcie, są w kraju politycy, którzy chcą pomóc, chcą rozmawiać. Trzeba ich znaleźć. Nam się to udało. Dziękujemy jeszcze raz Tomaszu.
Super, że nam pomogłeś, bo bez Ciebie też nie byłoby tej petycji. Dziękuję też wszystkim kolegom. Oni będą wiedzieli, o kim mówię w tym filmiku, za pomoc, za dobre, ciepłe słowa, które nas wspierają, którym dzięki ma to sens. Ma to sens i się nam to udało. Złe komentarze też nas motywują. Nie zniechęcą nas. Chociaż ciężko się to czasami czyta, ale to nas nie zniechęci, a nas motywuje do dalszej pracy. I co tu jeszcze Wam chciałem dodać? No mówię, ten link do tego komentarzu, link do tej petycji jest pod tym filmikiem w komentarzu. Jeszcze będę wysyłał na swoim profilu na Facebooku, na grupach. I proszę, komu zależy, to proszę o udostępnianie wszystkim, komu się da, żebyśmy razem stworzyli coś dobrego. Może coś się ruszy. Dla naszego sumienia, żeby było spokojne i żeby wszystko wróciło do normy tak, jak było. No i tyle ode mnie. Walczymy dalej. Widzimy się w kolejnym filmiku. Zapraszam. Pozdrawiam. Trzymajcie się ciepło. Dużo zdrówka życzę. Hejka.